Hi YouTubers! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku o czekoladzie. Dziś mamy środę i będziemy robili gorącą czekoladę do picia. Mam nadzieję, że filmy Wam się podobają. To zaczynamy. A co musicie zrobić? Śmietana i mleko doprowadźcie do wrzenia w garnku o grubym dnie i oczywiście nieustannie mieszajcie do uzyskania piany. Do gotującego się mleka dodajcie cukier puder, cynamon i pokrojoną w kostkę lub połamcie czekoladę, żeby łatwiej nam się ona roztopiła i wrzućcie całość do garnka. Mieszamy tak wszystko aż do rozpuszczenia się czekolady. Przelewamy całość do szklaneczek lub do podgrzanych wcześniej kubków. I oczywiście podajemy natychmiast, bo każdy chyba uwielbia gorącą czekoladę. Nie wiem jak wy, ale ja w chłodne dni kakao albo gorącą czekoladę naprawdę lubię i potem od razu można iść się położyć spać. <laughs> Moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli zrobiliście już coś z czekoladą, to dodajcie fotkę na Instagramie i koniecznie zahashtagujcie mnie tydzienzdg, a ja wpadnę i polajkuję wam zdjęcie. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie o czekoladzie. Trzymajcie się. Pozdro, DG!